Cezary Czarmagedon Jóźwik!
Debiutant w organizacji Fame Cezary Czarmagedon Jóźwik. Kategoria lekka siedemdziesiąt trzysta, a Czarmagedon na wagę wnosi sześćdziesiąt dziewięć trzysta. To jest oficjalna waga. Limit wypełniony przez Czarmagedona, a my na scenę zapraszamy jego rywala.
Tomasz Gimper Działowy!
Po raz drugi w organizacji Fame. Ile na wagę wniesie Gimper? Limit siedemdziesiąt trzysta, tolerancja pięćset gramów. Czy ten limit zostanie wypełniony? Tak jest. siedemdziesiąt i pół kilograma Gimpera też sylwetka nienaganna. Gimper w limicie, Czarek w limicie. Zapraszamy na face to face. Wymiana spojrzeń. Bez wypowiadania słów zmierzyli się wzrokiem Czarmagedon oraz Gimper. Czarek, zapraszam jeszcze na słówko do siebie. Debiut, skazywany jesteś na pożarcie jutro, jeśli chodzi o te kursy bukmacherskie. Duży underdog, presji chyba żadnej do stracenia. Patrząc na to, jak to jest wszystko ustawione, niewiele.
Presji nie ma, wiele do pokazania jest.
A co chciałbyś jutro przede wszystkim zaprezentować? Jaki jest plan na jutrzejszy pojedynek?
Wygrana.
Krótko i na temat, patrzysz na Gimpera, jakbyś miał określić jednym zdaniem tego przeciwnika, jak na ciebie zerka, w jakiej jest formie, to jakie tobie myśli przychodzą do głowy?
Mamy bardzo podobne oczy.
To prawda, ma, identyczne mamy, chyba zielone. Bardzo ładne masz oczy, Czarek.
Ty też masz podobne.
Nie wiem, czy chcę się bawić w te zabawy. Czarek, dziękujemy serdecznie. Jeszcze słówko do Gimpera. Gimper, ty jesteś w zupełnie innej sytuacji. Toczysz swój drugi pojedynek dla organizacji. Przegrałeś z Trąbą, no i trzeba jutro pokazać to, co chcesz pokazać, bo, bo zapowiadasz, że to może być występ zupełnie inny od tego, co widzieliśmy w twoim debiucie.
Będzie zupełnie inny. Bardzo ciężko przepracowałem okres od poprzedniej walki. Jestem dzisiaj zupełnie innym zawodnikiem. Jutro zobaczycie więcej. Czarek, mam nadzieję, też się dobrze przygotował. Nie dowieźliśmy dymów na konferencji, więc trzeba dowieźć dymy w oktagonie. Napierdalamy, lecimy dur. Będzie, myślę, fajnie.
No i na to liczymy, na tę krwawą, solidną bitkę jutro podczas gali Fame siedemnaście. Czarmagedon oraz Gimper.